Can, could, will i would, ale w przeczeniach, czyli jak powiedzieć, że czegoś nie możesz, nie zrobisz, nie zrobiłbyś, czy nie mógłbyś zrobić. No właśnie, no zobaczymy. Jeżeli jesteś na poziomie minimum B1, to te rzeczy, o których będę mówić, raczej Cię nie zaskoczą, ale warto też sobie to odświeżyć. I być może z jedną rzeczą Cię zaskoczę. Ale zacznijmy od podstaw. Możesz też dać znać, czy wszystkie z tych rzeczy były dla Ciebie oczywiste. Na początek can, czyli móc, potrafić, ale też takie być w stanie. I can, I can't. To będzie oczywiście przeczenie. Chociaż bardzo często na co dzień usłyszysz to jako I cannot. I cannot. I to jest fajne i wygodne, ponieważ tyczy się każdej osoby. Tak naprawdę she cannot, he cannot, we cannot, czyli my nie możemy. Can not tworzy taki skrót, tak oni popularnie mówią między sobą. So cannot means can not. Proste, banalne. Natomiast mały problem pojawia się z could, czyli takie mógłbym, tak? I could to jest coś ja mógłbym, jakby mam ten zasób, ten potencjał, że mógłbym coś zrobić. I could tell you, but I won't. No i tutaj trochę wyprzedziłem jedną rzecz, o której zaraz powiemy. I could tell you, mógłbym ci powiedzieć. Ale to nie jest I can tell you, tylko could. Takie widzisz? Nie do końca, tak można sobie to wyobrazić. No i tu jest mały problem, ponieważ couldn't, tak, czyli could not, czyli przeczenie od tego could, jest najczęściej używane w czasie przeszłym. Dokładnie tak to działa. Gdybym powiedział I couldn't tell you, to tak naprawdę zostanie to przetłumaczone jako nie mogłem ci powiedzieć. Albo na przykład I couldn't help you, nie mogłem ci pomóc. Tak to brzmi. Czy jeszcze raz? I could do it. Mógłbym to zrobić, ale na przykład mi się nie chce, but I have no time. I could do it, but I have no time. Ale I couldn't do it. Nie mogłem tego zrobić. Widzisz? Takie trochę zaskoczenie dla wielu osób, które już są na jakimś poziomie i nagle stykają się z tym. Następna rzecz to will, czyli no, tak najprościej mówiąc przyszłość. Future simple. To jest to słowo, z którym możesz sobie skojarzyć jakąś wolę, tak? I will do it, to ja mam wolę do zrobienia tego. Oczywiście tłumaczymy to jako zrobię to. I will do it. Ale widzisz, will to jest jakaś wola. I tutaj też dzieje się coś ciekawego, ponieważ możesz powiedzieć I will not do it, tak? I will not, po prostu dodajemy not. Nie zrobię tego, ale większość osób w takiej codziennej mowie powie I won't. I won't do it. To will not tworzy coś takiego jak won't. I to nie jest twarde want, tak? Want, I want to do it, to by wynikało też z konstrukcji zdania, trochę inaczej by to jakby się składało. I want to do it, ale I won't do it. I osoby początkujące mają z tym problem. Także pamiętaj, to jest takie won't, won't. Na pewno sobie poradzisz, kwestia przećwiczenia. No i jeszcze nam zostało would i to would jest takim trochę podobnym słowem do could. Z tym, że could jest takie mógłbym, ale na przykład mi się nie chciało. Z tym, że would to jest takie zrobiłbym, tak? Zrobiłbym, ale na przykład jakiś tam warunek musi wystąpić. Przykład. I would help you if you told me. Tak? Jeśli byś mi powiedział, to bym ci pomógł. To nie jest I could help you, czyli mógłbym ci pomóc, but I would help you. Pomógłbym ci po prostu. To jest takie, widzisz, też pewne założenie. Czasem jest to takie tłumaczone jako mógłbym. Na przykład zrobiłbyś coś?
I would, why not? Widzisz, o to w tym chodzi. No i oczywiście zaprzeczeniem tego będzie would not, czyli zrobiłbym nie, czyli wouldn't, tak? Tu akurat nie ma dużego problemu, I wouldn't. No i weźmy takie zdanie: I wouldn't finish this project by the deadline, czyli nie ukończyłbym tego projektu przed tym deadline, czyli jakiś taki ostateczny czas. But you called me, ale do mnie zadzwoniłeś, zadzwoniłaś i widzisz, tak to bym tego nie zrobił, nie ukończyłbym tego. I wouldn't finish it, ale you called me. Widzisz, ma to teraz sens? Mam nadzieję, że ten krótki materiał, taki podsumowujący, zachęcający Cię do przećwiczenia tego, do przeanalizowania sobie tych właśnie słów, będzie dla Ciebie czymś ciekawym. Jeżeli tak, to koniecznie daj mi o tym znać. Pozdrawiam Cię serdecznie. No i z takiej oto okolicy pozdrawiam Cię serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.